Radio się popsuło.
No i nie było nas słychać.
Bobzudy, bobzudy.
Nie no, bo nie da się wezwać, jak już jest ten, nie? 0-0.
No nie no, da się, ale nie od początku.
Odlatują wszystkie ucieczki i
Na początku 0-0 da się, ale po chwili się nie da.
Ale mi chodzi minutę po 0-0, bo tam jest jeszcze drugi.
A, minutę po 0-0, no tak, no to minutę po 0-0 dopiero się blokuje. No trochę chwilę nam zabrakło, no.
No i tak by chyba, mi się wydaje, że i tak byście nie uciekli, bo to nie był, to był helipad, czy to było coś innego? Nie, to nie był helipad.
Nie mam
Znaczy jeszcze miałem zdalny sabotaż drugiego, nie?
No nieźle.
Jeżeli to nie był helipad, to byście nie uciekli.
Ja też mam 30 60. Gdzie są kamienie?
Na dole.
Dobra, to idę.
Na pyrę z tym kamieniem, to z jednej, a z drugiej.
No łatwo. Dobra, my ten drugi leży tu.
A nie, to był pojedynczy kamyczek.
Dobra, no
Może serum laba otworzymy?
To, ale po co teraz otwierać?
No bo później w ogóle nie będziemy otwierać go.
Bo od razu nie sprawdzić.
Później nie będziemy chcieli w sumie otwierać w ogóle.
Ja jestem hakerem, co ja robię? Mogę otworzyć sobie bunkier.
To możesz otworzyć bunkier.
Aby się nam przydał trud serum.
A co detektyw robił?
Ale trup serum dopiero będziemy mogli na dwójce otworzyć.
Możesz sprawdzić skrzynki i ciała i posiadam ci trzy osoby, które mogły to zrobić. Jedna z nich to zrobiła, o, z trzech osób.
To trochę gówno.
Znaczy no nie, bo jak widzisz, że na przykład Destru odbiegał od skrzynki i patrzysz, że Destru, AB i Karigoda, no to wiesz, że Destru, nie?
A, no dobra.
O, widzisz? To chodźcie otworzymy. A Ibi niech sam się sobą zajmie.
Gdzie jest?
Chce ktoś kamień? Chce ktoś kamień?
Ja idę sprawdzić, co jest potrzebne.
Wyrzuciłem kamień.
Chodź, chodź, ej.
Wyrzuciłem kamień.
Chyba nie. Raczej nie.
Nie wiem, jak dla mnie serum lab w tym momencie to strata czasu. No.
Potrzebujemy 10 skrapów każdego rodzaju, czyli brązowy i zielony.
Co ty mówisz? A, dobra, no to chodź, chodź, idziemy na bunkier.
A ty myślisz, że ile skrapów?
Karigoda może?
No, możemy iść na bunkier.
No to Karigoda idzie z nami na bunkier?
Otwórz.
Uważaj. Nie mogę.
Nikt nie, nic.
Ja ciągle wyłączam kurczę altem przypadkiem niki, nie wiem kto gada.
Weź to.
No dobra. No dobra.
Dobra, mam.
Kurwa, gdzieś tu jakieś łosie łaziły przed chwilą, nie?
A co trzeba zebrać?
10 zielonych, 10 brązowych.
Dobra, gdzie jest odnoga do...
Ej, tu jest bunkier jakiś, otwieramy go?
Dobra, tam jest. Czekajcie, my labo otwieramy już.
Laba się czasem nie otwiera po pierwszym tasku, co
Nie no, otworzyć możesz od razu, nie?
Ta,
A ktoś pobiegł na prawo?
podobno.
Dobra, zabijmy go.
Weź, kurwa, nie machaj tak.
Nie.
A w ogóle cię wyjebało jak tego? Jak
No, łosie łażą, no. Łosie tu są.
Nie wiem, losowo mnie wyjebało.
Ale sobie poradziłem, grałem S.
Ktoś mi zabrał rolę, czy co?
Nie, po prostu byłem sam.
Jak tam otworzyliście tego bunkra? Nie, nie otworzyliście, okej. O, jak buszują, już.
Mam żółte radio.
I tak ugrałeś?
Kradną wszystko!
Nieźle.
No ugrałem na nich, bo sabotowałem im na koniec.
Kradną, kradną.
Dobra, daj mi to jeszcze.
Witaj. W ogóle co jest potrzebne? Bo mnie tam nie było?
Co w ogóle jest potrzebne?
10 brązowych, 10 zielonych.
Okej.
Łocie, panie, wódeczka. Kto tutaj jakąś pułapkę zamontował? Słyszałem to.
Nie wiem.
Dobra, mam dwa elektryczne.
<laughs> Co ten łoś?
Napierdalać łosie!
Tam jak coś te surowce.
No jeden elektroniczny został i jeśli ty nie wziąłeś jakichś skrapów zwykłych, to zostały.
Nie no, skrap zwykły chyba wziąłem cały, bo mam 6.
A tutaj jest ta flera.
No, możemy podnieść.
To ja rzuciłem.
A, bo serum laba.
A, dobra. Jakby co, my idziemy z Ebim odłożyć to sobie.
Ja zbieram drewno.
Tylko ja pójdę się najpierw ogrzać, wiesz, bo ja zacznę step damage sobie zbierać.
Chodzą plecy. A, w sumie racja. Jak chodzi.
Kurde. <laughs> Znowu UFO. No dobra, dobra Nataszka, to do potem.
Ej, a ten pewnie znowu zabija wszystkich.
XD. Halo, halo. Halo, halo, halo. Jak tam?
Okej, wracam do bazy, kraftuję plecak i idę po skrzynkę.
Ja ogólnie podłożyłem te bomby lodowe w Serum Labie.
A po co? Przecież już wszystko pootwierali i wzięli co najważniejsze.
Nie no, nie wzięli serum, nie?
A, dobra, o to chodzi, okej, rozumiem.
Dobra, to ja teraz jakiś skrzynek poszukam. Jest okazja.
No się też będę szedł. Idziesz na lewo czy na prawo, czy idziesz to?
Jest, nie wiem gdzie jestem, gdzieś na górze chyba, na N, tak mi się wydaje.
Okej, to ja pójdę gdzieś na dół po skrzynki.
Kurwa, najgorzej to, że zamarzam. Dobra, mam skrzynkę. Halo, halo? Kurwa, potrzebuję jakieś ognisko. Aj, aj. Jak nie znajdę zaraz ogniska, to będę w dupie, nie? Ja jebę. Uff, jest, na szczęście.
Znalazłem armory na ZW.
Dobra.
Tylko to i tak dopiero po pierwszym tasku można.
Ja jedyne co ciekawego znalazłem, no to kuszę nędzną.
No ja nawet nic takiego nie znalazłem, więc nadal szukam jakiejkolwiek skrzynki.
Traitor drop jest.
O, ja mogę pójść po dropa, no mogę pójść po dropa.
I minę mam jedną.
Okej.
O, zrobili jedynkę. O kurwa, niedźwiedź.
Będzie trzeba sabotować jakoś szybko.
Idę na prawo po ten, po zrzut. Siema Kera, hej.
Spróbujmy im jakoś go zabrać.
Kurwa, fake.
No, znaleźli chyba, bo Atema sprawdził. A nie, to z Serum Laba pewnie.
Ja próbuję znaleźć tego Traitor Dropa, on jest jakoś strasznie daleko, no to.
Dobra.
I się na prawo strasznie wysunięty.
Trochę to nie przemyślałem tego.
No już chyba tak, jest na obok. Jak coś, jak ci coś zostanie, wziąć dla ciebie
No siema.
Ten jak on przez wodę się palił.
coś od razu?
O, cześć. Macie ognisko może?
Drugie. Ej, drugie gdzieś było tu też, nie?
Nie, to tylko jedno działa.
Nie wiem.
Tu jest.
Dobra, Karigoda jest dobry. I ogólnie shotgun jest w środku.
Nie no, jaka kurwa, jeszcze mnie sprawdza, no.
<laughs>
Ty jesteś do sprawdzenia, nie ja. Dobra, chodźcie, to otworzymy. Dlaczego były dwie strzały?
Czekajcie. Mam strzelbę, ale eybii też ma.
Otwieraj mnie to.
Czekaj, bo ja zaraz zdechnę.
Okej, jak coś to ja sobie pewnie skraftuję strzelbę jakąś.
Czekaj, a legjon może być, kurde.
Przydałoby się sabotować tamto.
Każdy może być przecież, no.
Jamuję radio jak coś.
Oddaj tego shotguna legjon Karigoda.
Kurwa, nie oddam.
Oddaj!
Nie.
Oddaj shotguna Karigodzie!
Nie oddam. <laughs> Czemu mam oddać?
Oddaj go!
Nie oddam. Nie strzelaj, no weź kurwa, nie strzelaj do mnie.
No bo ja go sprawdziłem. Czekaj, bo ucieka!
No daj spokój, no bo chcesz by do mnie strzelać.
Bo chcę strzelać, no bo oddaj shotguna, bo ja go sprawdziłem, a ciebie nie.
Nie oddam, czemu mam oddać? No i co z tego?
No bo Karigoda jest
Ej, zawalamy
Ale ty nie jesteś
sprawdzony i wiemy, że jest prawdziwy.
jego?
sprawdzony, ty nie jesteś sprawdzony.
Ale...
To ty oddaj.
Oddaj go!
Ty oddaj.
A dobra, oni tu wszyscy są, dobra, spierdzielam stąd.
No ale ja go sprawdziłem i powiedziałem prawdę.
Ale ty nie jesteś sprawdzony.
Bo to jest prawdziwe serum. No i co z tego?
Ty nie jesteś sprawdzony, więc równie dobrze możesz ty mu oddać.
Ale tak to bym kłamał!
Oddaj mu.
Co to Karigoda?
Gonią mnie, chcą mi strzelbę zabrać.
Czekaj, gonię złodzieja!
On powiedział jako pierwszy swoją rolę.
No i
Jak jest tu jest?
Właśnie chyba traitorzy robią, żeby budować... A, to jest dobra,
Ej, eybii chce mnie zastrzelić! eybii chce mnie zastrzelić!
O nie! Idziemy zabić Eybiego. Gdzie jest eybii?
Dobra, idziemy zabić Eybiego w takim razie.
eybii sprawdził Karigodę, ale i chciał, żebym mu oddał strzelbę, bo znalazłem strzelbę i chciał mnie z tego.
A gdzie jest eybii? A gdzie jest eybii? Ale jaką strzelbę masz? A, dobra.
I nie, weź, weź, kurwa, no co wy robicie?
Ej, ma high ground. Trochę nie Nie przejdzie.
Czemu wy do mnie strzelacie?
Dobra, idę szukać obiektywa.
Dobra, no zostałeś tylko ty i AB do zabicia, wiesz?
Ej, możemy jak coś zabić, bo jak coś to zbieram materiały na wskrzeszenie.
AB chciał mnie zastrzelić.
Destro jest impostorem!
AB, ej, on ma kurwa... Legjon ma strzelbę.
No mam, bo wyciągnąłem z dropa tego, z eventowego.
Egzajlujcie go, egzajlujcie go.
Legion, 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 ja mam dla ciebie luźną propozycję.
Destro jest impostorem!
Weź zapierdol ATM-a
Ej, dobra.
Chcecie mięso?
z shotguna.
Legion, zostajesz egzajlowany?
Nie, bo ATM jest czysty chyba, nie?
Zostajesz egzajlowany.
Dobra.
Ale nie obchodzi mnie to, że jest czysty.
A czemu mam go zabić? Kto jest sprawdzony?
Bo jak go zabijesz, to ja będę czysty wtedy.
No nie, tak.
Sprawdzony jest Karigoda i ja.
Ja?
Kurwa.
No, weź tego ATM-a, bo on tylko troluje, strzela we wszystkich, no.
No nie, no. Jak jest sprawdzony, to nie będę do niego strzelał, ale ogólnie AB chciał mnie zajebać.
Eee! Ty we mnie celujesz, halo?
AB chciał mnie zajebać, nie?
No to wiedzą już naszą dwójkę, super.
Czyli AB jest zły.
Ja nie wiem.
Oni myślą, że to ja i AB chyba.
AB jest zły.
No kurwo! Debilu, czemu do mnie
Destro jest...
Jak coś mogę skraftować dwie bronie.
strzelasz?
Świetnie, czy ty to widzisz i ten. Legion, zabijesz ATM-a w końcu?
ATM do mnie strzelił pierwszy. Nie, nie zabiłem, bo on jest czysty.
Tak, ja mówiłem ci, że ten,
No dobra, ale...
Że co?
żebyś oddał shotguna Karigodzie.
No a czemu mam to... A, to ty mu oddaj.
No ale weź, bo on kurde we wszystkich strzela ATM, no kurwa no.
Ej, Destro jest zły, mówię wam!
Ja wiem, że to ty i Legjon, ja po prostu to wiem.
Destro wyjął kuszę na moich oczach.
Że kto i Legjon?
Nie wiem, czy to była zatrowana, czy nie.
Znowu.
Ja to się nawet mogę ze swojej roli przyznać, kurwa, jak
Destro jest zły, bo otwiera
Egzajlujmy
zapierdzicie ATM-a, to
skrzynkę.
Amonga.
kurde, to będę...
No ja jestem detektywem.
Ja jestem złodziejem, jak zajebiecie go, to będę
Zresztą, no kurwa, nie atakowałem was przecież, AB, więc kurwa, no.
Dobra,
Po prostu uciekłem, bo nie chciałem oddawać ci broni.
Możecie zabić, kurde, tego ATM-a i będzie mi fajnie wtedy.
I znowu będzie gra zjebana przez trollowanie.
No. No mówię, kurwa, no nie da się grać.
Ej, dobra, słuchajcie, bo Destro jest na 100%, ja nie wrócił do chałupy, bo już wie, że będę go...
Strzelacie, kurwa, napierdalacie się, nic nie robicie i kurde, ale...
Weźcie tego Destro, jak zajlujcie.
Gra.
Egzajlują cię.
Dezdra?
Wiem, słyszę, jest na domku.
Destro jest na 99%. Nawet nie wrócił do chałupy, bo już wie, że jest przejebany.
Więc nawet nie wiem, jak sobie broni skraftować, najwyżej dam tobie.
Niech ma. Co jest w ogóle na drugie potrzebne?
No właśnie nie wiem.
Nie wiem, nie znaleźliśmy jeszcze. Smokowe sygnale są potrzebne.
Ufoludgi.
Dobra, mam full wszystkiego. Czekaj, to nie jest zaznaczone, gdzie to może być.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie nie mamy, nie mamy.
Przy obiektywie.
To dam ci swoją strzelbę, a ty mi dasz gunpartsy.
Czekaj, nie, no są, na lewo, dobra, na lewo. To ja idę zobaczyć W.
Spoko. To ja będę u góry. A nie, nie mogę tego
O, jeśli Vexi nie
Karigoda też ma
sabotować jeszcze, nieważne.
żyje.
10% jak jest czysty. Jest
Jak Vexi?
Czyli Vexi. Zabijmy go.
Czemu Vexi?
Przecież ja sprawdziłem AB.
Gdzie jesteś dokładnie?
No, przy schodach.
Kurwa, ja głodny jestem. To ty tu stoisz?
No, ja tu stoję.
To chodź, chodź do tyłu.
I tak przecież jesteśmy ten...
Rzuciłem tu tą strzelbę.
Ja tobie 4 rzuciłem.
Gdzie ty jesteś dokładnie?
No, po twojej... Tutaj jestem, o, tutaj tobie rzucam na widoku. Masz tu 4 jak coś w gunpartsy, więc możesz sobie dwie broni nawet skraftować.
Zrobiłem karabin sobie. I muszę biec coś zjeść, bo zdycham z głodu i nie mam w ogóle życia praktycznie.
Okej.
Ciężko, ciężko będzie.
Musisz jakoś sabotować jedynkę, tak od razu mówię, bo ja nie mam jak, bo raidowałem.
Dobra, zaraz pójdę.
Jak chcesz, to możesz iść też po ten traitor airdropa, jeśli, czy ja mam iść.
Może pójdziemy... W sumie to możesz iść, no. Ty i tak nie możesz do domku wejść. Ja mam ognisko, jak chcesz jeszcze w sumie.
Dobra, to ja pójdę. No ja mam dwa ogniska przy sobie dodatkowe, a jeden przeleczę, więc ja akurat o to nie muszę się martwić.
Dobra. Może w dropie będzie zdalny sabotaż.
No może będzie, ale lepiej gdybyś to za 6 sabotował po prostu, a to byśmy mieli lepszą okazję.
Powiem ci, że ja się trochę boję, bo oni tak podejrzewają mnie, ale nie są pewni, nie? Oni się wszyscy podejrzewają. ATM-a chcieli też dojebać.
Okej. No rób jak chcesz, to ja tam biegnę już.
Dobra, lepiej się nie wychylać póki co.
GBN, ATM tu są i AB.
Siema.
A wy tu wszyscy jesteście.
Siemano. Paliwa trzeba jak coś.
Jestem hakerem.
Dobra.
Jesteś hakerem.
To jesteś. Czemu claimujesz moją rolę?
Nie. Może być dwóch hakerów.
Oni są tu wszyscy. ATM, GBN i Karigoda. Gdzieś tu drugi obiektyw jest na W.
Widzę, widzę. Jest, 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 jest.
Co to było? Ktoś tu walczy chyba z niedźwiedziem. To nie ty?
Dobra, kurde, ale
Nie, ja daję radę. Przebrałem się za Ibiego.
Wow, czy ty, Amongo, próbujesz teraz zabić kogoś, żeby przejąć
Co?
Podnieś,
rolę?
Przebrałem się za
Amongo jest,
Tak, no w sensie
Ibiego jak coś.
chodź, ej, podnieś.
bardzo chcę, maybe, no.
Jak? Aha, dobra.
Nie ucieknę inaczej.
No ja wiem, że nie uciekniesz,
Jest fajnie.
Przyspieszyłem im niszczenie się drugiego, ale oni mają to 10 na 11
ale no przykro mi, no.
Kurwa.
zrobione.
Tutaj nam pomaga, kurde, chce
A Mongo Eybiego zabił.
Dawaj, otwórz.
A, bo ja potem zrobiłem się.
Co tu się dzieje?
Toru chce zajebać,
No nie, otwieramy bo...
No ja wam nie ufam.
pierdolę i nie da się.
Słyszałem, że kogoś chcecie zabić.
Ja muszę się cały czas za trzymać.
Tak.
Nie.
Znalazłeś ten zrzut?
Oni jako to do nie... No nie, nic, bo wy jesteście obok niego totalnie.
Dobra, ja gdzieś zaraz się schowam za jakimś bunkrem na jolo i będę strzelał, jak ktoś będzie szedł.
Dobra, Vex, Amongo i AB Legjon.
No co ty gadasz?
No, shotgun plus 2000 HP, be like. <laughs>
Idę tam do was. Halo, gdzie jesteście?
Trzech zadupiłem, normalnie nie wierzę.
A już ich dobiłeś?
A. <laughs>
XD.
Uuu, apteczki dwie, <laughs> jak smacznie.
O nie, no mamy loła, termicznego loła. Legjon, odezwij się, Legjon, odezwij się.
No, co jest?
Okej, dobra, nieważne.
Zabij GBN-a!
Czemu?
Dołączy się do ciebie.
Czemu nie pomogłeś AB'emu?
Przecież ja nie jestem.
Ale zabij go.
Czemu nie pomogłeś AB'emu?
Teraz go sabo jedynki i nie mają szans.
Legjon, czemu nie pomogłeś AB'emu?
Dobra, zabijmy go, bo on jest ostatni, zabijmy go.
Co? Ej, zostawcie mnie!
Czemu nie pomogłeś AB'emu?
<laughs>
Kurwa, dojechał mnie GBN. Kurwa, przecież ja nie jestem, debile.
To czemu nie pomogłeś AB'emu?
Uuu!
Co?
O. Nie wiem, co się stało, ale się zostawię.
Podnieś mnie. Weź mnie podnieś. Ej, zostawili mnie w bunkrze, kurwa, ATM z GBN-em tak z dupy. Weźcie mnie, podnieście.
Pierdolę ci się śmieszni.
No kurwa, podnieś mnie, trollu.
No jeszcze zauważam to. No to czemu mi nie odpowiesz na proste pytanie?
Na jakie?
Czemu AB'emu nie pomogłeś? Byłeś przy drugim obiektywie.
No właśnie.
Przecież mnie tam nie było. Czemu go zabiłeś?
A ten strzał to kto był?
No i było close.
<laughs> Nie mogę.
Jak łatwo, jeszcze Karigoda żyje. Musicie go zabić. A ten, czy ty zaniosłeś Legiona?
I co teraz? Co teraz?
Ten taki, let's go.
Czyż to ja zaniosłem?
Co?
A nie, go Destru podniósł, dobra.
Nie, ja go nie podniosłem, ja go chciałem pobić.
<laughs> No co teraz?
Znaczy, no nie, no surwy trolują w tej grze cały czas. Nie wiem, ja chcę grę Traitora tak.
Co teraz ATM? <laughs> Dzięki.
No widzisz, przyszedłem z odsieczą.
Ja miałem loła, bo ja zamarzałem, nie? Nie miałem ani jedzenia, ani ten, ani ognia.
Ja wiem, to widziałem właśnie, że miałeś loa.
O tak, serce ATM-a.
O, najlepiej.
Ten, co dwie kusze miał.
No ja miałem dwa shotguny, nie żeby coś.
<laughs>
<laughs> Bo jeden mój, a drugi jej biega.
No nie ma co, ugrałeś.
Tylko delikatnie.
Wziąłem żółte radio jakby co. Może Karigoda coś będzie gadał. Halo, halo, jest tam ktoś? Halo, halo, halo.
Daj mi ostatniego killa, ja chcę wszystkich zadusić.
Masz apteczkę? Daj mi apteczkę.
Nie mam apteczki, niestety.
Kurwa.
Ale to Vexi jest martwy. Ej, poczekaj, ktoś tu jest.
Halo, halo, halo.
Poddaj się, Karigoda. Ej, kamperze.
Ten, co ugrał, ja pierdolę.
Ty kurwa gnoju!
Dawaj go!
Gdzieś, o.
<laughs>
No to.
No nie zabiliśmy go, bo powiedzieliście, że zaraz go nie zabijemy.
Kurwa, jakby żeście poginęli wszyscy.
No.